Na konwencji bezpartyjnych samorządowców witamy Urszulę. Ty byłaś jednym z mówców dzisiejszych, zresztą nie pierwszy raz, bo my już mieliśmy okazję też rozmawiać w naszym bezpartyjnym studiu kilka razy. Powiedz, jak oceniasz w ogóle tę konwencję? Powiało optymizmem?
Zdecydowanie powiało optymizmem, powiało nadzieją i powiało wiarą w sukces, wiarą w zwycięstwo, wiarą w to, że na pewno bezpartyjni samorządowcy wejdą do parlamentu. Liczymy też, że wejdziemy do Senatu. W to wierzymy, jesteśmy tego pewni, o to walczymy i o to będziemy zabiegać przez najbliższe 8 dni. To była nasza trzecia konwencja. Wydaje mi się, że to była konwencja, która była takim domknięciem, taką kropką nad i postawioną, gdzie zaprezentowaliśmy każdy punkt programu, zaprezentowaliśmy wszystkie obszary, które są dla bezpartyjnych samorządowców ważne i w tym momencie jak gdyby zaprezentowaliśmy, dlaczego Polacy powinni pójść do wyborów i dlaczego powinni postawić krzyżyk w lewym górnym rogu, tam gdzie są bezpartyjni samorządowcy, i że powinni zagłosować na kandydatów do Senatu również listy bezpartyjnych samorządowców, bo bezpartyjni samorządowcy to po prostu normalna Polska.
Normalna Polska to jest hasło przewodnie bezpartyjnych samorządowców, ale tutaj też wybrzmiało kilka takich istotnych punktów programowych. Ty się spotykasz z ludźmi w swoim okręgu bardzo intensywnie. Na pewno masz jakiś od nich odzew na te nasze punkty programowe. Powiedz, jak odbierają tacy zwykli mieszkańcy te propozycje, które bezpartyjni niosą w swojej kampanii?
My jesteśmy chyba jedynym ugrupowaniem startującym do parlamentu w tych wyborach, który mówi o konkretach. My nie mówimy, że będziemy walczyć, my nie mówimy, że będziemy rozliczać, my nie mówimy, że będziemy coś magicznie załatwiać, tylko na wszystko mamy receptę. 3, 4 punkty, 3 kroki do tego, żeby skrócić kolejki do lekarzy, 4 punkty, żeby uzdrowić edukację, 6 punktów, które są stricte dedykowane do kobiet. Więc my mamy te konkrety i ludziom się te konkrety podobają, dopytują, a z czego to będziecie finansować, a dlaczego tak, a skąd wiecie, że na to będą pieniądze. I my na to wszystko mamy odpowiedzi, mamy to przeliczone, mamy to sprawdzone, bo wszędzie tam w miastach i miasteczkach, gdzie są nasi bezpartyjni samorządowcy włodarzami, te wszystkie projekty zostały wdrożone. Na Pradze Północ dzieci dostają bezpłatne obiady, na Dolnym Śląsku budowane są szpitale psychiatryczne dla dzieci i dla dorosłych. Są przeznaczone duże pieniądze na to, żeby były usługi medyczne, w tym również dopłaty do in vitro i tak dalej, i tak dalej. Ta lista tego, wszystkie nasze programy są.
No, bezpłatna komunikacja w wielu miastach.
Bezpłatna komunikacja w wielu miejscach. 1 600 000 mieszkańców w Polsce może korzystać z bezpłatnej komunikacji. Ta lista jest tak długa, że trudno je wymienić w takim szybkim wywiadzie i żeby to szybko powiedzieć, ale nie, ludzie to widzą, ludzie to wiedzą i gdyby nie to, że jesteśmy w mediach nieco pomijani, że trudno nam się przebić do tego głównego nurtu informacyjnego, To wiedzieliby o nas więcej i byliby bardziej przekonani do tego, że nasze pomysły są sprawdzonymi pomysłami.
Jednym słowem, my nie opowiadamy obietnic, tylko oferujemy to, co żeśmy już wdrożyli na mikroskalę, a teraz chcemy to zrobić na skalę całego kraju. Bo powiedz, bo zostało właściwie 7 dni do wyborów. Masz poczucie tego, że to będzie sukces 15 października?
To nie jest poczucie, to jest przekonanie i wiara i taka pewność tego, że odniesiemy sukces, dlatego że mamy dobry program, że mamy sprawdzonych i dobrych ludzi. Na listach bezpartyjnych samorządowców w każdym okręgu, w każdym mieście można znaleźć tych, których znamy z samorządów. To są skuteczni przedsiębiorcy, to są dobrzy lekarze, to są działający aktywnie samorządowcy, to są działacze NGO-sów, czyli organizacji społecznych. To nie są ludzie, którzy do tej pory nic nie robili. Więc wydaje mi się, że bezpartyjni samorządowcy to jest taka alternatywa do parlamentarzystów, do polityków, do ludzi, którzy zajmują się publicystyką, a niczego konkretnego w życiu jeszcze nie zrealizowali.
No tym się my różnimy jako tacy ludzie właśnie na dole, bezpartyjni, bez jakiejś ideologii głębokiej, natomiast ludzie, którzy są zaangażowani w pracę na rzecz ludzi innych od typowych zawodowych polityków. Tak naprawdę to nie ma żadnego argumentu, żeby nie głosować na bezpartyjnych.
Ja powiem więcej, co potrafią zrobić partie parlamentarne, to my już widzimy przez ostatnie 8-16 lat, a co robią samorządowcy, to też doświadczamy tego na co dzień, żyjąc w małych miasteczkach, w dużych miastach, żyjąc właściwie pod zarządem i przy pomocy samorządowców, przedsiębiorców, innych ludzi, którzy nam na co dzień po prostu załatwiają sprawy, które są dla nas ważne.
Jednym słowem, jeśli chcecie, żeby ktoś o was dbał lokalnie i załatwiał właśnie ważne sprawy dla was, wystarczy wybrać lista numer 1, Bezpartyjni Samorządowcy, 15 października oraz na kandydatów do Senatu, tak jak w twoim przypadku, bo u ciebie lista nie ma numeru, ale jesteś na liście senackiej.
Lista nie ma numeru. Jestem na liście kandydatów do Senatu w powiecie wołomińskim, legionowskim, nowodworskim i warszawskim zachodnim, czyli tak zwany obwarzanek warszawski. Będę na liście druga, bo listy są układane do Senatu alfabetycznie.
Głosujcie. Zapraszamy i zachęcamy. 15 października, lista numer 1 i Urszula Krawczyk na liście senackiej.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia przy urnach.